Na początku to chciałbym zaznaczyć od razu, że po tej całej aferze to mój menadżer zadzwonił i tam jesteśmy umówieni, także bardzo dziękuję ambasadzie amerykańskiej za to, że jutro jest spotkanie i z tego co wiem, to wszystko ma być przyspieszone, także jestem dobrej myśli, bo kurde mówię, już 24 godziny nieprzespane tu i z powrotem wkurwiony za maksa. No i co, tak naprawdę nie wiem, o co chodzi, bo wyjechaliśmy tam, zawsze jeździłem, pytali się tylko, za co siedziałem i mnie puszczali, a teraz po prostu od razu, że wracam do Polski, że mam sobie załatwiać jakiś waiver, za bardzo nie wiem, co to jest, ale jakiś papier, który, nie wiem, i to w polskiej ambasadzie, tak? Zawsze jeździłem, także teraz jestem dobrej myśli, tak? Jutro wszystko ma być wiadome, także jutro myślę, że wylecę z powrotem. Bardzo to wkurza, tak? Bo to 12 godzin w tą i w tą stronę, no ale mam nadzieję, że uda się to wszystko załatwić, bo jakby nie było, no to czekam na tą walkę, pewnie kibice tak samo, wszyscy na to czekamy, także myślę, że będzie dobrze. Na razie to jestem zmęczony, wkurwiony i Bóg wie co jeszcze.
Ale możecie to załatwić w Warszawie, tak? Nie musisz jechać do Wieliczki ani nic takiego.
Nie, w Warszawie. Jutro jestem umówiony na 14 w ambasadzie amerykańskiej i z tego co rozmawiam z Andrzejem i z Piotrem Wernerem i oni to wszystko załatwiają, pilotują, także tylko czekamy po prostu na to, bo to przecież to w moim interesie jest i w ich. Sami jesteśmy zdziwieni, dlaczego się tak stało. Ja mówię, wyszedłem taki zadowolony już tu z trenerem, a tu mnie wzięli i akurat szczęście, że był Polak, bo mi wytłumaczył, żebym tu się nie awanturował coś, bo jest, że mam wracać do Polski, nie? Mówię, co? Jak do Polski? Nie da się tego jakoś, nie wiem, zadzwońcie gdzieś coś. No nie da się, że muszę jechać do ambasady, także na tej zasadzie. Coś jeszcze?
Artur, to było faktycznie tak, że zapytano cię, czy jedziesz walczyć na HBO i od razu jak byłeś wzięty na bok?
Tak, dokładnie. Ja, co ciekawe, podszedłem i wszyscy ci, co obsługiwali zawsze Polaków, to tam pełno jest i mnie znają, ale a właśnie Amerykańcy. Wiedzą i pytają, odboksujesz na HBO, tak? A ja, no tak, no i właśnie tak kurwa mówię, ja pierdolę, co się dzieje, nie? Wszyscy tak ten, no i akurat, ale nie, to nie było tak, że popularnością, tylko że od razu poszedłem skierowany za tymi gośćmi, gdzie tamten do tego kantorka, tak?
Popularność, no to.
Bo tak to gdyby to, no i od razu byłem tam już wkurzony jestem, mówię, 12 godzin tu i z powrotem, lecę 10 godzin z powrotem, masakra, jakaś pół godziny na lotnisku i znowu. Także co, czekam jutro do 14 i myślę, że jutro wylecę, jeżeli wszyscy, bo tak, bo nie wiem, ile trwa taka procedura, ale myślę, że skoro ambasada jest to zaangażowana, bardzo dziękuję za to, to myślę, że to będzie trwało góra dzień, dwa, tak, nie wiem. Także wracam, tak. Wsio?
Jak się czujesz, jak przegrywasz z biurokracją?
Nie wiem, bo to nie, no ja nie traktuję jako przegrana. Przegrana to będzie, jeżeli tam nie wylecę, a na razie liczę i mam nadzieję, że dokończę, tak, jestem w świetnej formie. Na razie trochę padnięty, co widać, ale wszystko jest, mówię, przyjechać, tylko się... Mi wystarczy 8 dni, tak? To i tak jest jeszcze, mam 3-4 dni do tego, co sobie zaplanowałem. 8 dni mi wystarczy w zupełności, żeby tam przyjechać, zaklimatyzować się, 8 dni to jest super, tak? A teraz czekam, żeby po prostu Ustalić, czy jadę, czy nie. Jak pojadę, no to jestem zajebiście szczęśliwy i jadę znowu robić to, co kocham, tak? A jak nie, no to będę musiał się gdzieś wyżyć.
Czyli
Czy nie uważasz, że sportowiec powinien mieć specjalną kartę do wkraczania na ring bokserski?
No jest na pewno taka dla... Nie uważam, teraz to mądry człowiek po szkodzie, tak? Na pewno. Na pewno tak, bo wszyscy wiedzieli doskonale, gdzie jadę, że jadę walczyć, że tu nie ma nic, ani nigdy nie popełniłem żadnego przestępstwa na terenie Ameryki, ani nic. Także no nie wiem, no jest to trochę głupie i nie wiem. Na początku sobie głupie takie myśli, to pierwsze do głowy przychodziło, czy to nie jest jakoś właśnie specjalnie zrobione, ale z drugiej strony sobie pomyślałem, że kurde, no nie wiem, no nie mam zielonego pojęcia. Mam nawet tutaj paszport, który przyjechałem, mam wizę do 2008 i dopóki nie dam jakiegoś papieru, to zacenzurowali. Dopóki nie dam papieru, jest nieważne. Jest do 2008 data 18, data ważności. Także nie wiem, o co chodzi. Dostałem papier tak samo od ambasady. To jest właśnie ten waiver i jeżeli tego nie zrobię, no to nie wiem, muszę gdzieś jechać, tak? To są papiery. Nie wiem, o co chodzi. Mam wytłumaczyć i...
Artur, będziesz odpoczywał, czy coś dzisiaj poruszasz w ogóle?
Tak, dzisiaj idę trenować normalnie. Idę do 18, Kamila po mnie przyjechała, teraz jadę coś zjeść i przecież mówię, ja 24 godziny nie spałem, bardziej z nerwów niż ze zmęczenia, tak? Bo w tamtą stronę bardziej napięcie, tak, cieszyłem się, a z tej strony wkurwienie, tak? Także...
Ale siłę masz, tak jeszcze?
Nie, no jest wszystko jeszcze, bym mówię, nie jednego pogonił tutaj, tak? Także na pewno mówię, nie mam, mówię, słabo was słyszę, bo mam zatkane uszy, ale jadę teraz trenować. O 18 mam trening, trener kazał mi się ponaciągać coś tam ten i jutro normalny trening, no i jakby się udało, to mam nadzieję, że już jutro wylecę, jak nie, no to pojutrze najpóźniej, bo 8 dni mi wystarczy w zupełności, 8 tydzień, tak? Bo to też nie jest walka z jakimś leszczem, żeby sobie wyjeżdżać na przykład 3 dni przed walką, tak? Bo nie ma opcji takiej, to mówię, tydzień czasu to jest w zupełności, to jest jeszcze 4 dni, 5 dni, także to spokojnie. Jeżeli tylko to załatwi ambasada.